Proszę Państwa, dzisiaj już nawet ludzie nie umią pchać samochodu, tylko musi być modernie, po nowoczesnemu.
Dzisiaj popychał, to nie zapali.
Hokka-hey. Zalana może.
Zalana jest. Zaczekaj chwilę, niech się podładuje akumulator.
Tak, zawsze się powinno chwilę czekać.
Zaczekaj chwilę. Niech się akumulator trochę podładuje.
Zawsze trzeba.
Zalany. Zalany jest, mówię, niech zaczeka chwilę. Bo to jest po prostu zaczeka, tak?
Także widzicie, miało być Syrenka R 20 z 1981 roku. Sam chrom zderzaka kosztował podobno 800 zł. Piękny. Pierwszy raz od dwóch dekad słyszę ten głos. To co, możemy jechać? No, możemy jechać. Ale kiedyś się przejadę tą syrenką, dzisiaj to może nie. Stoi tymi kwiatkami, jak Syrena R 20. Gwiazda polskiego transportu, bo ona zmotoryzowała Polsce Polaków. Silnik od strażacki. Jeszcze zobaczcie. Ho, ho, ho! Jeszcze lustereczka nowe były. Patrzcie, lusterka jeszcze. To pan kupił nowiutkie. Syrenówkie. Moment, bo zgasła! Zgasła. Zapali czy nie? Zapali.